Dzisiaj przygotujemy pyszną domową granolę z airfryer. To świetna propozycja na zdrowe śniadanie lub przekąskę, a przygotowanie jest naprawdę proste. Dodatkowo możecie dodać tylko swoje ulubione składniki, a jak wiemy, w sklepowych gotowcach różnie to bywa. Zobaczcie, jak w kilka minut stworzyć własną chrupiącą granolę. Pierwsze, co musimy zrobić, to wyłożyć papierem do pieczenia kratkę airfryera. Do przygotowania potrzebujemy 100 g płatków owsianych górskich, to nasza baza. Wysypujemy je na papier. Dodajemy do nich 30 g suszonych owoców, my użyliśmy mieszanki żurawiny i posiekanych wieśni. Następnie dodajemy 20 g posiekanych migdałów lub innych dowolnych ulubionych orzechów oraz 20 g pestek z dyni, choć świetnie sprawdzą się też pestki słonecznika. Dla wartości odżywczych dodajemy 10 g siemienia lnianego. Całość łączymy 10 g rozpuszczonego masła i 10 g syropu klonowego lub syropu z agawy. Możecie też użyć rozpuszczonego miodu. Posypujemy połową łyżeczki cynamonu i wszystko mieszamy, by składniki dobrze pokryły się naszym płynnym klejem. Następnie wkładamy do airfryera i pieczemy w temperaturze 180 stopni przez 20 minut, pamiętając o przemieszaniu granoli co jakiś czas. Dzięki temu równomiernie się zarumieni i będzie idealnie chrupiąca. Szczegółowy przepis znajdziecie w opisie filmu, a jeśli chcecie więcej pysznych przepisów, to sprawdźcie naszą stronę airfryer-przepisy.pl oraz naszą ofertę e-booków na przekąski, obiady, pieczywo, ciasta i desery, oczywiście z airfryer. Linki znajdziecie w opisie filmu. Zostawcie nam łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów. Smacznego!